Heniek, co ty taki niewyspany jesteś?
A, człowieku, ja całą noc na służbie byłem, wiesz, robiliśmy taki wypadek. Straszny wypadek, człowieku, 30 poszkodowanych.
A co, autobus?
Nie, Opel Corsa. 29 chłopaków z dyskoteki wracało. No.
No słuchaj, to czemu 30 poszkodowanych?
Bo jak przypierniczyli w radiowóz, to ja akurat spałem w środku.
Widzisz.
A powiem ci, wiesz, no. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, wiesz.
Co ci wyszło na dobre, Heniu?
Jeszcze nigdy nie byłem tak szybko na miejscu zdarzenia.
Kurde, ci powiem, że ty jeszcze jakąś nagrodę od komendanta dostaniesz.
Ale człowieku, jaką nagrodę to komendant chytry. Popatrz, jaką mi czapkę na lato kupił.
No fajno, no.
A ostatnio to z tej chytrości to, rozumiesz, mówi oszczędności, proszę mi połowę żarówek na komisariacie wykręcić.
No i co, wykręciłeś?
A skąd? Najpierw musiałby je tam ktoś wkręcić.
Stary, to mnie komendant kazał wykręcić połowę żarówek z mojego pojazdu służbowego.
Nie.
Ta.
I co, i wykręciłeś?
Nie, próbowałem, ale u mnie się nie da wykręcić połowy.
Ej, ty, co się nie da? No to bierzesz tego i wykręcasz, nie?
Nie, stary, ja mam w rowerze tylko jedno światełko.
Aha, no to... No to tak.
Kurde, nuda jest. Chodź sobie zagramy w zdrobnienia.
Co?
W zdrobnienia, taka gra. Ja mam tutaj komórkę ze stoperem i będziemy jechać na czas, dobra?
To co, ja będę musiał biegać?
Nie, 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 nie. To jest gra polega na tym, że rozumiesz, ja ci mówię słowo, ty robisz zdrobnienie i będziemy grać na punkty. Rozumiesz?
No.
No, to uważaj. Gotów?
No.
Mandat. Teraz ty.
A co ja?
Daję ci mandat.
Odmawiam przyjęcia.
Kurde, ale...
Się w sądzie spotkamy, Grodzki.
Heniek, ale to jest gra. Powiedz mandacik.
Mandacik.
I super, i masz punkt. 1-0.
Tak?
Tak?
A to o to chodziło.
No to rozumiesz.
No, a no to, no, no.
Jedziemy dalej. Prezent.
I teraz ja, tak?
Tak.
Mandacik!
Czekaj, czekaj, bo ty nie kumasz bazy. Rozumiesz, chodzi o to, że jak ja powiem prezent, to ty musisz powiedzieć prezencik. Rozumiesz? I zdrobnienie robisz, samo ci wyjdzie.
Aha.
Kapujesz?
No, to nie ma sprawy.
No to teraz
Tylko weź mi punkta zapisz, bo sobie zapomnisz.
ty dajesz słowo. Start.
Mandacik?
Kurde, Heniek, stop, czekaj, bo nie, ty inne mi mów. I rozumiesz, ja ci mówię prezent, ty mówisz prezencik, a jak ty mi powiesz na przykład parapet, to ja ci powiem parapecik. Rozumiesz? Odlot, odlocik. I będziesz...
To ja wiem, jak to zrobiłeś. Bo ty końcówki zmieniasz.
No, czyli pojmujesz.
No. No, to 3-0 jedziemy.
Dobra, to teraz jedziemy ostro już. Komputer.
Kompucik.
Idiota.
Idiocik.
Kurde, nie możesz sobie wszędzie cik dodawać.
A ty sobie mogłeś, tak?
Ale Heniek, ja sobie dodałem tylko tam, gdzie mi akurat pasowało.
A mi też tam akurat pasował.
Kurde, ty rozumiesz w ogóle, o co w tej grze chodzi?
Wiem, 5-0 napisz, bo teraz...
Ale ty rozumiesz?
No pewnie, no to nie ma problemu.
Dobra.
Zmieniasz końcówki i tyle, nie? No i co?
No, ale Heniek, to... No.
No i nie rób ze mnie idioty.
Heniek, to proszę, jak rozumiesz, to daj mi przykład zdrobnienia. Teraz ty, proszę. Proszę bardzo.
A może być ścik? No.
Tak, jak nic innego nie umiesz, może być. Uwaga. Start.
Bercik!
Stop!
Ile mi wyszło teraz?
Co jest Bercik? Kurde, od czego jest zdrobnienie Bercik?
Od Świętej Wojny serialu takiego.
Heniek, nie, ja widzę, że ty jeszcze, wiesz, w oczach widzę, że jest nie teges. Wracamy do komputera. Słuchaj, że jest tak. Masz komputer, tak? Spokojnie. Jak jest duży taki komputer, to duży komputer, to jak mówisz do komputera? Dużego, duży.
Komputer.
Super. I teraz tak. A jak jest mały komputerek, mały, tak? Mały komputer, to jak mówisz do mały komputer?
Laptop.
O co ci chodzi?
Komputerek! Komputerek!
Co Erek? To przecież Erek to nie było Erek jeszcze.
Ale durny jesteś, przecież są słowa i te słowa mają różne końcówki, rozumiesz?
Nie mówiłeś nic.
Człowieku, zastanów się, zastanów.
Chcesz wygrać i tam mnie tego.
Ale pomyśl, słowa mają... Co?
7-0.
Mają różne końcówki. Może być erek, może być cik, może być sik.
A to tak, to mów od razu, to dobre, to ja mogę, przecież nie ma problemu.
No, to teraz dawaj, dawaj zdrobnienie, dawaj.
No. A co, sik?
No, może.
Może być?
Start.
Sikanko.
Heniek, nie może być sik z przodu. Rozumiesz? Musi być sik z tyłu.
To by się w głowie całkiem popierniczyło już.
Ale co? Co?
Co? Spróbuj ten sik z tyłu zrobić.
Heniek, Heniek, ja ci dam takie słowo, że będziesz miał sik z tyłu.
A ja nie chcę.
Chodź, chodź, chodź tu. Nie obrażaj się, bądź mężczyzną. Gramy czy nie gramy?
Ja wiem, czy to takie męskie jest.
Jesteś gotów?
Jeszcze nie. Na stare lata takie rzeczy.
A. Adres?
Jasnogórska 12 przez 5.
Kurde, Heniek. Wiesz co, nie, bo ty nie rozumiesz.
Ale co z tym sikiem?
Dajże sobie spokój z tym sikiem, chłopie. Jeżeli chcesz zrobić zdrobnienie, to musisz się tym słowem, co je zdrabniasz, mówić z czułością, zwracać się pieszczotliwie, rozumiesz? Czule, serdecznie.
To takie się bawimy teraz.
No, a...
No to ja nie wiem, jak ja będę czule mówił, to czy mi Erek wyjdzie, czy sik, czy co.
Nie, no zobaczymy, co ci wyjdzie. To będzie zdrobnienie. To tak czy inaczej, no.
Tak? I będzie punkt kolejny.
No.
Dobra, 9-0 jedziemy. Tylko ludzkie mi słowo jakieś dej teraz i iż.
Ludzkie to czekaj, ludzkie.
No.
Halina, może być?
Halina jest super.
No, gramy.
Ty, a skąd ty o Halinie wiedziałeś?
O jakiej Halinie? W ogóle o żadnej Halinie nie wiem, co ty.
No. Aha. To.
Jedziemy.
Nie mów nikomu o Halinie, bo Halina nie chciała, żeby się tak rozniesło.
Heniek.
No.
Halina. Czas leci.
Ja też tak do Haliny mówię, jak ją bez makijażu widzę.
Heniek, kurde, jak ty się zwracasz?
Jak się zwracasz, pytam, do Haliny pieszczotliwie.
A to już nie ma problemu z tym, to akurat wiesz, to będzie punkcik, włączę i jedziemy.
Dobra?
Pieszczotliwie do Haliny, to...
Start.
No. Już?
No.
Halina. Halina. Halina!
Heniek. A końcówka ko.
Zaraz będę miał końcówkę, tylko dojdę. Halina. Halina! Jaka to miała być końcówka?
Ko.
Halina! Na łóżko!
Heniek. Kurde, żebyś ty mi chociaż powiedział łóżeczko.
Próbowaliśmy w łóżeczku, ale się Halina nie mieści.